Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was dzisiaj na premierę zdrapki Morze Kasy. Zobaczymy, czy to będzie to morze kasy, czy może będzie, może nie będzie. <laughs> Powiem Wam, że w języku polskim zawsze nie wiedziałam, jak napisać morze i jak napisać morze jako morze, nie? No i właśnie to jest język polski. Jak dla obcokrajowcego to jest zawsze ciężko, kiedy to ż z kreską, z kropką namasować, a kiedy RZ. Ale już wiem, że może to jest RZ, a może pójdziemy, to Z z kropką. No, powiem Wam, że zdrapeczka fajna jest wizualnie, taki róż piękny tutaj i tak dalej. Wygrany, no wiadomo, też ciekawe, ale powiem Wam, że znowu nic się nie dzieje, jeśli chodzi na przykład, jak się znajdzie to w skrzynie. Nie ma żadnego mnożenia i tak dalej, więc taka typowa jak wszystkie, te za 5 zł. No i mam tutaj 4 zdrapeczki z numerem 1, 5, 6 i 20. Ale jeszcze, słuchajcie, mam dwie zdrapeczki na kolejny odcinek, ponieważ dostałam wsparcie na kanale od mojej widzki Ani A, ale nie będę mówić nazwiska, bo nie wiem, czy mogę, ale bardzo, bardzo mi miło. No i zakupiłam sobie dwie zdrapeczki, dopiero zobaczyłam tą wpłatę wczoraj bodajże lub przedwczoraj wieczorem, więc naprawdę zdziwiłam się i ucieszyłam się i nie wiem, bo nie przyszło mi żadne zawiadomienie, że coś tam była jakaś wpłata. W każdym razie miło, miło się mi zrobiło, <laughs> bo tak naprawdę na Tipply nic się nie dzieje, jak nie ma konkursów, to się nic nie dzieje, więc naprawdę bardzo, bardzo dziękuję, Aniu. Zrobiłaś mi wielką radość, mogę sobie podrapać krzyżówki. Mam nadzieję, że coś tam będzie, bo Ania napisała dla pomnożenia takie małe co nieco. No i jest takie małe co nieco, przypomina mi taki miodek tutaj, więc takie jak miodowe zdrapeczki. Także będzie odcinek z tymi zdrapkami. A teraz zabieramy się za te zdrapeczki. Przypominają mi to wakacje. Ja już wiecie co, mam pomysł na wakacyjny konkurs, ale nie wiem, czy nie zrobię to na Moje Życie w Polsce, chociaż obiecałam Wam konkurs na Moje Życie w Polsce i on będzie, bo dopiero wróciliśmy z przychodni i powiem Wam, że dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy Adaś nie ma gorączki, przynajmniej pierwszy poranek. Mam nadzieję, że tak zostanie. Do poniedziałku jeszcze bierze leki, tylko jeden lek odstawiliśmy na kaszel. Ogólnie mam vloga już nagranego, tylko jeszcze nie zmontowałam, bo po prostu nie mam czasu. I mam nadzieję, że zrobię to. Dobra, ale to są takie wiadomości, więc kto jeszcze nie ogląda mnie na Moje Życie w Polsce, to oczywiście zapraszam, tam zawsze są jakieś vlogi i jest na bieżąco. A my sobie drapiemy, bo wiecie co, czas nam leci. Mam tylko 4 zdrapeczki, więc dużo nie ma, super. Nie będziemy się tutaj, a ja zaraz idę rwać czereśnie. Więc tak, mamy 27, 25, 6 i 26 i szukamy 18, 28, oboczek. Mamy szósteczkę, no i super. Nie będzie na 0. 11, 29, 36, 16, 24, 7 i 21. Ops. No i co? Patrzymy, co my tu mamy. Mamy 15 zł. Wow, super. Ale się cieszę. No to pięknie. Zainwestowałam, słuchajcie, 20 zł. Tutaj mamy 15 zł. No super. Ciężko się drapie, wiecie. Wzięłam sobie ten zdrapeczek, bo chciałam ten. Zobaczymy, może ten się... O, ten będzie lepiej. Nie wiem, jakie to będzie kontrolne. Oglądałam już kilka odcinków, więc GGG. No super, fajnie, bardzo się cieszę. No 15 zł jest, ale powiem Wam, że cieszę się bardzo, <laughs> bo już się bałam, że znowu będzie premiera taka kiepska, a tu proszę. Jeszcze mamy 3 zdrapeczki, może będzie na plus, ale już jestem zadowolona, super. Kolejna zdrapeczka z numerem 6. I powiem Wam, że dzisiaj mam urodziny takie, wiecie, formalne, bo w dowodzie mam 8 lipca i dostaję życzenia ze wszystkich takich, wiecie, internetowych sklepów. Google mi złożyło życzenia, Oriflame mi złożyło życzenia. Czekam na paczkę z Oriflame, bo też dostanę tam prezent, ale Wam to pokażę oczywiście w odcinku. Także widzicie, no świętuję dwa razy, tak jak mówiłam. <laughs> Także jest fajnie, super. Dobra, 2, 37, 33. Tak, 8, 18, 22, 35, 24. Mamy siódemkę. No niesamowite to jest. Mamy siódemkę. No widzicie, może te urodziny moje, te lipcowe są bardziej dla mnie szczęśliwe, bo wiecie, jak ja miałam odcinek z zdrapkami urodzinowymi, jak to się nazywa? Wtedy ten duży odcinek, co sobie zafundowałam. No i było kiepsko. Dobra, kochani, patrzymy, co my tu mamy. Mamy 5 zł. Także mamy, kochani, już premierę na 0. Bardzo, bardzo się z tego cieszę. No, bardzo się cieszę. Co tu dużo ukrywać. <laughs> Nie wiem, czy nie będę świętować 8 lipca. <laughs> Ale wiecie, ja to dwa razy świętuję. 17, 27, 9 i 33. Jest to zdrapeczka z numerem 1. No i zobaczymy, czy coś będzie, czy nie. 26. Zaczynamy z oboczka. <gasps> Mamy skrzynię. Ojejku. No, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. 23, 19, 34, 11. Mamy drugą skrzynię. Wow! Nie, no dzisiaj jest chyba szczęśliwy mój dzień, wiecie? <laughs> 8 lipca urodziny takie, wiecie, paszportowe. No i zobaczcie, mam i liczby, mam i skrzynię, no i będzie plus. Także super, bardzo się cieszę. 3, 35 i 02. Dobra, patrzymy. 5 i 10. 15 zł. Wow! Wow, wow. Super plus. Nie, no ja się tak cieszę.
No zaraz będę rwała czereśnie jak, nie wiem, jak szpaki je jedzą. <laughs> Tak szybko. No fantastycznie, bardzo się cieszę. No i kochani, ostatnia zdrapeczka z numerem 20. Zobaczymy, czy będą wszystkie trzy zdrapki wygrane. Wszystkie cztery, czy tylko trzy. Ale już wynik jest ekstra. No super, bardzo fajna zdrapeczka. Chyba ją polubię. 30, 22, 8 i 19. No, 8 jestem urodzona, ale czerwca, a 8 lipca mam tak w papierkach, więc bardzo się cieszę. 28, 1, 7 oboczek, 36, 23 oboczek, to chyba już nie będzie wygrana. 33, 17, 26, 21 i 35. No, jedna jest wygrana, ale no, przegrana, ale to no, tak widocznie musi być. Powiem Wam, że na 4 zdrapki 3 wygranych i mam tutaj 15, 15, 35 zł, a wydałam 20, więc no bardzo się cieszę, wiecie, bardzo się cieszę, bo jest to fajna, fajna premiera. Zawsze mam te premiery takie, wiecie, albo na zero, albo jakiś jeden zwrocik, a tutaj proszę, mam dwie skrzynie. Jestem bliźniakiem, ja nie wiem, mi się wydaje, że ta dwójka to chyba jest dla mnie szczęśliwa, bo wszystko podwójnie u mnie jest, już nieraz to mówiłam. Mam siostrę bliźniaczkę. <laughs> Dwa razy świętuję często święta, bo i ukraińskie, i polskie, więc naprawdę fajnie jest. Tutaj mamy też 15 i 5, no to mamy 35 zł. No fajnie, bardzo się cieszę. No naprawdę się cieszę, cieszę się bardzo. <laughs> Dobra, kochani, nie ukrywam, że się cieszę, bo tak, gorączki Adasio nie ma. Premiera, widzicie, na plus. Może jeszcze tutaj będzie coś fajnego, też bardzo się z tego cieszę. Też Aniu Ci bardzo dziękuję. Już możecie Anię dać tutaj serduszka, bo takie gesty przynajmniej u mnie bardzo rzadko się zdarzają, ale to jest tak miłe, tak miłe, jak ktoś tak chce cokolwiek wesprzeć. Jest to fajne, także bardzo dziękuję jeszcze raz. No i co? I zapraszam Was na kolejny odcinek. Ja lecę, bo wiecie, jest dużo pracy. Pogoda się zapowiada taka nie za ciekawa, więc jak będzie deszcz i tak dalej, to te czereśnie wszystkie nam pogniją, popękają i w ogóle nic nie będzie. Już nie mówię o tym, że konsumują je szpaki. Więc chcę mężowi trochę pomóc. Ciocia jest, więc się zajmuje Adasiem. No i ja się bardzo, bardzo cieszę. Bardzo Wam dziękuję, kochani. I czekajcie na odcinki, czekajcie na konkursy, na pewno będą, no bo muszą być. <laughs> Pozdrawiam.